Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek gier z Pegasusa. I dzisiaj przygotowałem cartridge 852 in 1 i zaraz wam powiem, jaką grę dzisiaj wybrałem. A teraz daj łapkę do góry i napisz komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, jeśli chcesz, żeby mój kanał się rozwijał. Także daj teraz komentarz i łapkę do góry. No, to jest bardzo ważne. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać w komentarzu, to równie dobrze możesz napisać KDS lub komentarz dla statystyk. Albo wysłać nawet kropkę. Cokolwiek, nawet literkę jakąś. Litera A, litera Z, co chcesz. No i jeśli być może jesteś nowym widzem, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału oraz obejrzenia starszych filmów. I będę również bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz ten film na Facebooku, na swoim profilu oraz na grupach gamingowych. Dziękuję bardzo za każde wsparcie i pomoc przy rozwoju kanału. Dziękuję. I przygotowałem dzisiaj grę na pozycji numer 63 Cobra Triangle, czyli jakiś trójkąt kobry. 88 rok, firma Rare. No, znana, znaczy nie muszę chyba przedstawiać, jeśli ktoś się siedzi w świecie gier, no to kojarzy tę nazwę. Zobaczcie, jaki ładny tutaj jakiś smok, czy jakaś hydra, czy coś. I mamy motorówkę. I nawet jakąś muzyczkę. 88 rok, wtedy co ja się urodziłem. No i zobaczcie, mamy jakieś rzekę i motorówkę. B dodajemy tutaj gazu, a skaczemy. Jak rozumiem, muszę rozwalać te białe motorówki. Chociaż jakaś czerwona też tam płynie. One up, no weźmy. Chyba wszystkie. Jak wszystkie, to wszystkie. Dobra, będę turbo używał. Będzie łatwiej mi. O, a tutaj coś odjebuje. No tam to też można rozwalić, no dobra. No gdzie teraz? Tu? O, jakaś rakietka. O! Ty no. Szkoda, że żadnej muzyczki nie ma w tle, bo to zawsze by pomagało. I chyba jakieś rekiny mnie przed chwilą goniły. Teraz jest jakaś muzyczka.
No, co tutaj się dzieje teraz? A, bo to już koniec, to już nie ja sterowałem. No okej, pierwsza plansza wydaje się, że jest za nami. Mamy, zobaczcie, wiatraczek, helikopterek i możemy odlecieć. Druga plansza, no trochę się różni, no zobaczmy. Stage 2, collect pads. Czyli muszę zebrać te wszystkie takie tutaj. Oj! A i nie można się wracać, zobaczcie, jakiś prąd mnie taki goni. Ciężko to się zbiera. No znaliście tę grę w ogóle? Bo ja w nią gram po raz pierwszy. One up, weźmy one up. A widzisz, jak to się ciężko zbiera? Zwłaszcza, że to chyba w powietrzu jest, no dobra. Dzisiaj mam na sobie koszulkę Queen. Jestem Freddie Mercury. Także dzisiaj mocno retro się ubrałem. No znowu nie wziąłem one up. No dobra, trudno. 8 sekund, no zobaczymy, czy dopłynę do końca, bo w sumie tam trochę się wracałem niepotrzebnie. 3 sekundy. I ostatnia sekunda. Helikopterek. No dobra, czyli chyba tyle, ile się zdoła w tym czasie zebrać tutaj tych power-upów, czy tam jakichś tych itemków. To się tyle zbierze. Stage 3. Dispose of mines chyba, tak? No co jest? Nie wiem, on za mną płynie, nie mogę go chyba rozwalić. Muzyczka jest, ale powiem wam, że taka sobie. Jakoś nic nie wpada w ucho, tak jakby, tylko coś tam brzdęka w tle. Nie rozumiem za bardzo, o co tu chodzi. Tu może trzeba. Nie. No to o co chodzi? Może tu trzeba przywieźć tę minę. Ta, chyba właśnie tak trzeba wziąć tam, a tu przywieźć, no. Tylko ten mnie goni. No weź i to weź, zrób. Kurde. I czas się kończy. Dobra, udało się chyba. Ale ja zginąłem. Time out, okej. Ale udało mi się to coś uczynić. Dobra, może teraz się uda.
Porozwalam te wieżyczki najpierw, żeby mi nie przeszkadzały. Dobra. Zostały trzy. No może się uda, jak już teraz wiadomo, co trzeba robić. Goni mnie znowu, goni mnie. Dobra. Zostały dwie. A, zabrał. Niedobrze. Teraz się musi udać. Jest. Została ostatnia, 45 sekund. No, może się uda. Byłoby spoko. No, trzeba mu jakieś takimi zygzakami od niego uciekać. I udało się. A kurde, myślałem, że może coś jeszcze trzeba zrobić, albo że się nie uda. No dobra, no. Okej, no taka może gra nie urywa tyłka, ale można pograć. <clears throat> Chyba znowu teraz ta bonusowa runda. Reach the finish, a nie. Ale mamy jakieś kłody. Kłody pod nogi, jak to się mówi, nie? Ciekawe, czy je można właśnie rozwalać w ten sposób. Nie, właśnie nie. Kurde. A, niedobrze. Można zginąć. O, uwaga, wir wodny! Znowu! Kolejny! Nawet trzy. No kurde, jakoś udaje się fartem ich uniknąć, ale nie chciałbym tam wpaść, no właśnie. No widzicie, sami widzicie. Ostatnie chyba żyćko. Tak, zero lives już mam. 20 sekund. No ciekawe, jak daleko jeszcze jest ta linia mety. No tutaj trochę ciężko. Oj, trafiają mnie. Oj, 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 otłukują mnie dzisiaj, źle stanął. No, zatopiony. Trafiony, zatopiony. Game over, kupserover. No dobra. Jeszcze raz możemy stąd kontynuować. Aj. Głupota trochę, tutaj można było to lepiej zrobić. Wir wodny. Oj, dwa. Aj, ale teraz głupio. Ale to nie jest łatwo. Zero żyć, no ciężko to widzę, że mi się to uda. Pewnie się nie uda, no ale spróbuję. No, sami widzicie. Niedobrze.
No a tu zatopił się sam, dlaczego? <laughs> Sam się zatopił. Dobra, spróbuję jeszcze raz, jeśli można jeszcze raz. Ciekawe, czy jest nieskończoność kontynuacji, czy jest skończoność, nie wiem. Nie można tego rozwalić, kurwa. Ale ciężko, naprawdę. A, sami widzicie. To na farta tutaj trzeba liczyć, a nie to, że to przejdziesz jakoś tak mądrze. Głupota. No i game over. No spróbuję jeszcze raz, jeśli mogę jeszcze. Nie mogę. To się wpiszemy. No nie wybrało. O, teraz. No ja powiem wam, tyłka nie urywa. Na 8. miejscu jestem. <clears throat> Jak na jeden raz to można pograć i zapomnieć w sumie. Jeśli graliście w to, to dajcie znać, czy wam się podobało, czy znacie ten tytuł, może przeszliście dalej. No, wszelkie komentarze mile widziane. Proszę napisać właśnie komentarz i dać łapkę do góry. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać, to możesz wysłać równie dobrze kropkę lub KDS, komentarz dla statystyk, albo jakąś literkę A albo Z. I zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli być może tego jeszcze nie robisz, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. I będę również bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz mój film na Facebooku, na Twoim profilu oraz na grupach gamingowych, żeby również nowi widzowie tutaj dotarli. Także dziękuję bardzo i zapraszam w kolejną sobotę na kolejny filmik z Retrogierek. Cześć!
Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.